Witam wszystkich bardzo serdecznie. W końcu zdecydowałem się na nagranie tego materiału, ponieważ już troszkę doskwiera mi siedzenie w domu i nierobienie sportu, gimnastyki w takim wymiarze, w jakim było to dotychczas, a że nowa sytuacja popchnęła nas do przejścia w taką strefę bardziej wirtualną, cyfrową naszych treningów, no to muszę się dostosować, muszę zaproponować teraz Państwu jakieś fajne rozwiązania. I w jakim obszarze? Trenerzy naszego klubu podzielili się troszkę, jeśli chodzi o merytorykę zajęć, które będziemy prowadzić. Ja zdecydowałem się na kilka obszarów, które będą nawiązywać do samodzielnego trenowania. Natomiast jeśli ktoś chce potrenować grupowo, bądź też potrenować równocześnie z trenerem, no to zapraszam na treningi przygotowane przez pana Macieja Drążewskiego. On prowadzi tam treningi bezpośrednio pod karate WKF, pod kumite. Natomiast na kanale Przebiegli Bartek Kuzemko prowadzi treningi motoryczne, które można sobie zaaplikować do swojej codziennej rutyny treningowej. Dodatkowo angażujemy kadrę zawodników Klubu Sportu Walki Kuzi Sport w przygotowanie wymagań egzaminacyjnych pod kątem egzaminów na stopnie uczniowskie do zielonego pasa włącznie. I te egzaminy będą pojawiać się na naszym kanale i na stronie internetowej konsekwentnie, myślę, że już w najbliższym tygodniu. Natomiast do czego ja zmierzam? Ja zmierzam do tego, żeby przygotować moje grupy treningowe, utrzymać ich sprawność fizyczną oraz podnieść u tych, którzy sami się na to zdecydują i będą troszkę aktywniej uczestniczyć w tym czasie pozornie wolnym od treningów. I co będę proponować? Między innymi to, co już zaproponowałem, czyli treningi z dzieckiem. To będą krótkie 10-minutowe treningi angażujące dziecko w warunkach domowych. Będą to treningi rozciągania i mobilizacji, od tego dzisiaj zacznę. Będą to treningi pod siłę gimnastyczną oraz tutoriale do gimnastyki. Będziemy także robić rundy kickbokserskie, które będą raczej interaktywnymi treningami, ale z podpowiedziami, co tak naprawdę można zrobić samemu, na co zwrócić uwagę, co wprowadzić do swojego treningu, żeby go urozmaicić, żeby go może natchnąć czymś nowym i niesamowitym. Może niesamowitym, może mniej niesamowitym, może rutyniarskim i rzemieślniczym, ale jednak, żeby wprowadzić jakiś taki sznyt odrobinę bardziej sportowy do tego, co możemy nazwać rekreacją ruchową, jeśli faktycznie działamy samodzielnie. I dodatkowo wprowadzimy sobie jeszcze challenge, czyli próbę wywołania w Państwu, Was, moi drodzy adeptowie, no, takiej samodzielności i podejścia do tematu w sposób ilościowy, czyli zwiększenia liczby powtórzeń, polepszenia rozciągnięcia, wykonania trudniejszych ćwiczeń. Titus, altus, fortius, dalej, szybciej, wyżej. Myślę, że niekoniecznie w tej kolejności, myślę, że dojdziemy do konsensusu i ta nowa forma treningów na pewno będzie z korzyścią dla nas wszystkich. A co dzisiaj? Dzisiaj rozciąganie. I co do rozciągania. Niejednokrotnie słyszy się, co trener mówi na sali, jak bardzo podkreśla, iż istotne jest rozciąganie z punktu widzenia zasięgów, z punktu widzenia unikania i przeciwdziałania kontuzjom. Wszystko to jest prawda, trener zawsze ma rację. Natomiast dzisiaj odwołamy się do takiego konceptu, który w mojej opinii został troszkę zaniedbany w rutynie treningowej, a uważam, że warto go wskrzesić. To jest koncept odwołujący się do bardzo prozaicznego działania mięśni w obrębie stawu. Nazywa się to z angielska reciprocal inhibition, czyli na czym to polega właściwie to zjawisko? Zjawisko polega na tym i najłatwiej wytłumaczyć to na przykładzie działania mięśni zginaczy stawu łokciowego i prostowników stawu łokciowego, że w momencie, kiedy kurczy się jeden mięsień, w tym wypadku biceps, zginacz w stawie łokciowym, to rozciąga się przeciwległy, antagonistyczny mięsień, czyli w tym wypadku triceps, mięsień trójgłowy ramienia. Proste jak bułka z masłem. Koncept do zrozumienia jest o tyle prosty, że właśnie to anatomicznie umożliwia wykonanie ruchu w stawie. Jeśli prawy mięsień jest skurczony, to równocześnie nie może być, jeśli biceps jest skurczony, to równocześnie nie może być skurczony triceps, bo one by wpływały, działały na siebie właśnie antagonistycznie i nie umożliwiały ruchu. Żeby umożliwić ruch, tylna taśma mięśniowa rozluźnia się, podczas gdy przednia taśma mięśniowa, zginacze aktywują się. To samo działanie można zaobserwować w stawie kolanowym, to samo działanie można zaobserwować w stawie biodrowym i tak dalej, i tak dalej. Jak będziemy trenować? Wydaje mi się, że sensownym rozwiązaniem jest podejście faktycznie, konkretnie do treningu rozciągania i co proponuję tutaj wszystkim naszym gimnastyczkom oraz zawodnikom karate oraz zawodnikom kickboxingu, więc podejść sobie do tego z natężeniem 3 do 5 razy w tygodniu, z objęciem 3 do 5 obszarów, które mogą zostać gdzieś tam rozluźnione, rozciągnięte lub w których może zajść poprawa mobilności. I w jakim czasie to robić? No, tutaj zależy od tego, jak Państwo będziecie się czuli, natomiast uważam, że można spokojnie każde ćwiczenie wykonywać 3 do 4 razy przy zwiększaniu zakresu ruchu. Przy podejściu 3 do 5 obszarów, no to daje to nam już troszkę ćwiczeń. Będę w trakcie tłumaczyć, jak to wygląda, jaką robotę robi nasze ciało, na ile my musimy się do tego przyłożyć, żeby to było efektywne, na co zwrócić uwagę. Zacznijmy od prostego konceptu. Dla mnie rozwiązanie rewelacyjne. Jestem zdumiony, że tak dobrze działa i tak obficie potrafi wprowadzić rozluźnienie w dane grupy mięśniowe.
Zacznijmy od prostego konceptu, czyli bardzo chciałbym rozciągnąć dwugłowe mięśnie uda. Co zrobić? Standardowy proces rozciągania zakładał rozciąganie uda po prostu. Uczucie bólu towarzyszyło to niejednokrotnie. Natomiast, żeby wprowadzić to pojęcie RI, Reciprocal Inhibition, wypada zadziałać mięśniami antagonistycznymi. Czyli zobaczcie, normalnie mój zakres podniesienia nogi mniej więcej wygląda tak, czyli jestem w stanie podnieść kolano do tego punktu. Okay? Podnosząc kolano, spinam mięśnie biodrowo-lędźwiowe, spinam odrobinę mięśnie proste uda, zginacze, przepraszam, prostowniki, tutaj w stawie w udzie, tak? I podnoszę kolano do góry. Jednocześnie przy tym ruchu rozciągają się moje pośladki, rozciąga się tylna taśma mięśniowa w obrębie mięśni uda. Dodatkowo dodaję sobie lekką presję, lekkie oporowanie do 10 sekund. Liczę. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tylna taśma rozluźniona, zakres pracy się zwiększa, zakres ruchu. I znowu lekki opór. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mogę podnieść wyżej. Rozluźnię. Tak. I rozpoczynam od nowego pułapu, który osiągnęło moje kolano. Jeszcze raz, troszkę wyżej. Napieram. 3, 4, 5, działanie w dół. 6, ręki, kolano do góry. 7, 8, 9, 10. Zyskałem centymetr bez mała. Rozluźniam biodra, wprowadzam to samo ćwiczenie na drugą stronę. Dla równowagi chwytam się ściany, poręczy, drążka, szczebelka. Podnoszę kolano, to jest mój zakres ruchu. Oporuję. Przeciwdziałam sile wznoszącej nogę do góry dociskiem ręki. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rozciągnięta taśma tylna pozwala mi na zwiększenie ruchu. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Znowu odrobinkę wyżej. Rozluźniam. Słuchajcie, jakiej siły używam? Używam niewielkiego zakresu siły, tak na dobrą sprawę. W okolicach 10 do 20%. No, pamiętam bowiem, że jest to rozciąganie, a nie ćwiczenie, które może wywołać uraz, bądź też może wywołać jakiś skutek siłowy, to mamy po prostu zadziałać, dać impuls siłowy do rozciągnięcia przeciwnej strony.
Działało to bardzo skutecznie poprzez napięcie zginaczy bioder. Działało bardzo skutecznie na rozciągnięcie mięśni dwugłowych uda. Tak? Czuję, że zadziałało. Co dalej? Słuchajcie, większość z nas ćwiczy sporty walki. Sporty walki, w których bardzo mocno aktywuje się klatkę piersiową, brzuch przy uderzaniu ciosów. W gimnastyce również aktywujemy klatkę piersiową, brzuch, chociażby przy nauce salta w przód, przy spinaniu brzucha, przy spinaniu brzucha z klatką piersiową, przy staniu na rękach, przy wychwytach, przy wspieraniu wychwytem na drążku, którego jeszcze nie mieliśmy, czy na poręczach. Wtedy też mocno doprowadzamy do protrakcji tutaj w obrębie pasa barkowego, czyli do tego zamknięcia klatki piersiowej. Ćwicząc na worku bokserskim, uderzając też ściągamy ciosy klatką piersiową, brzuchem, także zamykamy klatkę. Nawet pisząc na klawiaturze też można dopuścić do tego, że tonus mięśni tutaj w obszarze przednim klatki piersiowej jest większy, zwiększony zdecydowanie w stosunku do prostowników. Więc co powinniśmy zrobić? Powinniśmy rozciągnąć tą klatkę, ale w jaki sposób rozciągnąć klatkę? Standardowo zwracaliśmy uwagę na to, żeby objąć jak najwięcej włókien mięśniowych, pasów mięśniowych klatki piersiowej. Podnosiliśmy sobie łapkę do góry, powyżej linii barków i rozciągaliśmy. No działa to, ale wprowadzić koncept RI, czyli tego Reciprocal Inhibition, czyli działania napinania mięśni antagonistycznych do rozciągnięcia docelowego mięśnia. No, a otóż tak, można oczywiście wprowadzać ruch taki, można wprowadzać taki, natomiast nas interesuje aktywacja przeciwnej strony obręczy barkowej, czyli tej. Tak? Czyli będziemy spinać w kierunku tylnym mięśnie i odprowadzać rękę do tyłu. Tak? Można oprzeć się, tutaj mam idealną sytuację, mogę oprzeć się o drążek, daję sobie impuls siły działającej do tyłu. Tak? Spinam tylną część taśmy mięśniowej, przednia się rozciąga. Czyli wprowadzam ten koncept ruchowy, o którym dzisiaj mówimy. Trzymam 3, 2, 1. Rozluźniam. Przy nowo powstałym zakresie ruchu, tak? Czyli powiedzmy, jestem w stanie dalej odwieść rękę, robię to samo, tak? Sprawdzam, jaki mam zakres, przykładam rękę, całą powierzchnią napieram do tyłu. Tak? 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I powinno mi się tutaj zwiększyć działanie w obszarze, w obrębie stawu barkowego i klatki piersiowej. Kolejna rzecz. Jeśli rozciągamy się do mostka, bądź brakuje nam zakresu ruchu, wymachu przy wskoku do fiflaka chociażby, w obręczy barkowej. No, możemy też zadziałać w podobny sposób. Nie wiem, czy moja lewa czy prawa ręka pełniej zobrazują tutaj sprawę, natomiast postaram się zrobić tak, żebyście widzieli, na ile zwiększa się zakres mojego ruchu w barku przy takim działaniu. Zobaczcie. Podnoszę rękę do góry. Biceps ulokowany blisko ucha. Tak? I tym ruchem odwodzącym odprowadzam rękę do tyłu. To jest mój zakres ruchu. Aktualny zakres ruchu bez żadnej kompensacji w stawie biodrowym, bez kompensacji lędźwiowej. Staram się chwycić łapkę od góry i spychać. Spychać w tym kierunku, natomiast sama ręka działa w kierunku przeciwnym. Trzymam. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hop. No, sięga dalej. Jadę dalej. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hop. No, sięga dalej. I w ten sposób konsekwentnie mogę zwiększać zakres ruchu w stawie barkowym, co jest niezwykle potrzebne w sportach gimnastycznych. Myślę, że równie potrzebne w przebiegu treningu, przygotowania się motorycznego w sportach walki. I nie tylko. Tenisiści być może nas słuchają. W tenisie również musi mieć pełnię ruchu, żeby przyzwoicie wykorzystać swój potencjał techniczny. Dobrze. Co dalej? Następne ćwiczenie chciałbym, żeby wpłynęło na ruchomość w moim stawie biodrowym, na rozciągnięcie bioder, czyli te zginacze bioder, które tutaj tak dużo pracowały, kurczyły się, no teraz chciałbym je rozciągnąć. Co mogę zrobić? Standardowo wykonywaliśmy pogłębienia w wykrokach, w wypadach, w rozkrokach, co jest słusznym konceptem, natomiast my znowu wprowadzamy napięcie przeciwnej strony mięśniowej, tak? Czyli tych antagonistycznych mięśni. Powiedzmy, że moje prawe biodro wymaga rozciągnięcia. Co robię? Napinam pośladek, napinam dwugłowy mięsień uda, napinam mięśnie łydki i wpycham się w wykroku w ścianę. Natomiast wpycham się bez pochylania się w przód i bez aktywnego udziału rąk. Mam to wykonać napinając mięśnie nogi zakrocznej, tak? Czyli na prostych rękach wpycham się w ścianę. Wpycham przez 10 sekund, jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Ten mięsień był teraz rozluźniony, w związku z czym powinien mi pozwolić na pogłębienie. No i tak jest. Czuję, że mam zwiększony zakres pracy w biodrze. Dodatkowo mogę sobie troszkę tutaj ściągnąć nogę, żeby jeszcze mocniej zapracować z wyprostu w stawie kolanowym i jadę dalej na nowym zakresie pracy biodra. 5, 4, 3, 2, 1.
Mogę dalej. Jak mogę dalej, to jadę dalej. 5, 4, 3, 2, 1. Mogę dalej. Rozciąga się cały czas. 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźniam bioderko i wprowadzam to samo na drugą nogę. Pamiętajcie, żeby ćwiczyć obustronnie. Nasze ciało nie jest zmontowane tylko i wyłącznie na zasadzie jednostronnej. Musimy wspomagać zarówno jedną, jak i drugą stronę. Zacznę niewysoko. Zresztą nie rozciągałem się, nie rozgrzewałem przed tymi pokazami ćwiczeń, więc no też nie chcę przesadzać tutaj z moim rozciągnięciem, tak? I aktywujemy. Wyciskamy. Taka pozycja pchaj wozu, dla niektórych znana z przygotowania się do techniki gyakutsuki w karate. Tak, wykrok. Aktywnie, aktywnie działam lewą nogą. Zwiększam zakres ruchu. Tak, działam lewą nogą, napinam. Wychodzę z łydki, wychodzę z uda, wychodzę z pośladków, spinam pośladki. Czuję, jak rozciąga się lewe biodro. Po 10 sekundach odpuszczam. Mogę przejść troszkę niżej, jeśli na to mi pozwala bieżące rozciągnięcie. I rozluźniam stawy biodrowe. Dobrze, co dalej? Chcę rozciągnąć swoje dwugłowe mięśnie uda. Mogę to wykonać w troszkę bardziej relaksacyjnej pozycji. Natomiast działanie moje będzie bardzo podobne. Należąco. Mogę leżeć na plecach. Podnoszę sobie nóżkę pionową w górę. Mogę zachować przy tym drugą nogę prostą. To jest mój zakres pracy. To jest mój zakres ruchu. Tak, może być zgięta. Nie ma to większego znaczenia, chociaż tutaj dodatkowo jeszcze dostaję biodro. I działam nogą w tym kierunku, drugą opornie. 5, 4, 3, 2, 1. Automatycznie zakres ruchu zwiększony. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, hop. Tak, to samo przy drugiej nodze. To jest mój aktualny zakres ruchu. No nie mogę za bardzo dalej. Napieram. Mogę dodatkowo ściągnąć do siebie paluchy. 3, 2, 1, cyk. Czuję, że tył odpuścił poprzez spięcie przodu, przednich partii uda. I tak dalej, i tak dalej. Bardzo podobną koncepcję, znaczy tę samą koncepcję można zastosować przy pracy odwodzącej. Tak? Czyli przy odwodzeniu chciałbym zwiększyć elastyczność swoich mięśni przywodzicieli, tak? W związku z czym napinam boczną powięź mięśniową.
Mogę w ten sposób, mogę na leżąco, mogę podpierając się. Unoszę bioderka. Unosząc, spycham nogę w dół. Tak? To jest mój zakres. Trzymam 5, 4, 3, 2, 1. Poszło do góry. Tak? To samo wprowadzam przy użyciu drugiej nogi. I w ten sposób powolutku, powolutku możemy doczłapać się naprawdę fajnych postępów w rozciągnięciu. Polecam. Sam byłem zdumiony, jak sobie odświeżyłem tę metodę, jak dobrze, szybko i efektywnie to potrafi zadziałać. Myślę, że nie jest to okupione wielkim bólem mięśniowym, nie jest to okupione czasem, którego potrzeba przy niektórych innych formach rozciągania, chociażby przy stretchingu klasycznym, gdzie tam zakładamy, że jest 30 sekund napięcia mięśniowego, 2 sekundy rozluźnienia, 30 sekund rozciągnięcia. Troszkę bardziej czasochłonna metoda, natomiast no myślę, że warto to wprowadzać zarówno przed treningiem, po treningu, jak i w ogóle w charakterze odrębnej jednostki treningowej. Dobrze, moi drodzy, myślę, że wyjaśniliśmy po części, czym jest Reciprocal Inhibition, jak funkcjonuje, że opiera się o naturalne zasady działania mięśnia, czyli pracę kurczu, skurczu jednych mięśni przy równoczesnym rozkurczu, rozciąganiu mięśni antagonistycznych. Z tą myślą wprowadzajcie to do swoich codziennych treningów. Jeśli chcecie faktycznie zwiększyć swoje możliwości w sporcie, musicie to robić z tym większym zaangażowaniem, poświęceniem i frekwencją, częstotliwością. Bardzo dziękuję. Następny trening, który planuję wprowadzić, to będzie trening dotyczący przygotowania gimnastycznego. Między innymi pod kątem ćwiczenia z siłowego stania na rękach, czyli szpiczaki. Będziemy widzieć się i opracowywać to już niebawem. Dziękuję. Trzymajcie się i ćwiczcie.